T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Witam serdecznie po raz kolejny z naszych wewnętrznych kresów, czyli skąd? No z województwa podlaskiego. Ale czy z Podlasia, jak niektórzy mówią? No akurat niekoniecznie, bo tutaj, gdzie mieszkam, w tych okolicach, no przed wojną było województwo poleskie, a w pierwszej R P y, województwo brzesko-litewskie, czyli jednak Polesie. No i w ogóle inni twierdzą, że województwo podlaskie to jest gwałt na historii i geografii. No bo faktycznie duża część dawnego historycznego Podlesia, Podlasia leży poza województwem podlaskim, w województwie mazowieckim i lubelskim. Natomiast w skład województwa podlaskiego wchodzi też no, ten mały skrawek Polesia, ale no, spora część dawnego Mazowsza. Tak. No, Łomża, w zasadzie Zambrów, już Grajewo. Grajewo jest, tak, no bo już podlaskie to jest obecnie. No, poza tym Suwalszczyzna. No, też odrębny region. Część tej dawnej Suwalki leży w obecnej Litwie i na Białorusi. No, jeszcze mamy tam Sokółkę z rozległymi okolicami, a to już Grodzien-, Grodzieńszczyzna, można powiedzieć, że dawna Ruś Czarna. Także województwo podlaskie, miszmasz, jak niektórzy mówią, gwałt na historii geografii. No chociaż yy, nie do końca jest ono bez sensu, bo dla mnie jest to takie typowo właśnie kresowe województwo. Tylko naprawdę tu zachowały się jeszcze dawne kresy, w takim no właśnie socjologicznym, kulturowym rozumieniu.
I może tylko nieadekwatna jest właśnie nazwa tego województwa, województwo podlaskie. Bardziej <laughs> właśnie może by województwo kresowe do mm, tego pasowało. Ale nic. Jak zwał, tak zwał. Województwo to ma ten swój sens, że no zachowały się tu właśnie te dawne wewnętrzne kresy, ten styk różnych kultur, różnego wychowania, różnych grup narodowościowych, etnicznych i religijnych, które się przez lata zrastały. Jak już mówiłem, to jest trochę inna rzecz niż multikulti. No chociaż jedno, jedną cechę wspólną ma taką, że właśnie różne kultury występują obok siebie. Poza tym wszystko, no zarówno jeśli chodzi o, o to, jak się tworzyło multikulti, jak się tworzyły kresy i jak to wszystko funkcjonuje, no to już będą same różnice. No natomiast no jest to, jest to taka no, swoista wielokulturowość.